Cześć kochani, dzisiaj poszliśmy do Flory Muzyki. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda Flora Muzyka od środka, bo bardzo często mnie pytacie, skąd nabywałem swoje pierwsze roślinki. Było to tutaj stacjonarnie w Trójmieście. Zobaczcie, jesteśmy w środku. Cały lokal Flora Muzyka mieści się na ulicy Grunwaldzkiej 47 w Gdańsku. Jest to bardzo kolorowe miejsce, w którym na pewno mega Wam się spodoba. Kolory zabierają dech z piersi już jadąc samochodem ulicą. Niedaleko można zaparkować i podejść sobie i zobaczyć to wszystko od środka. We Florze Muzyce oprócz zakupu pięknych bukietów zrobionych przez właścicielkę i inne florystki, możecie zakupić również super egzotyczne roślinki w bardzo super cenach. Ja na samym początku swojej przygody z roślinami właśnie głównie kupowałem roślinki we Flora Muzyka. Jeździłem tutaj stacjonarnie prawie co drugi, trzeci dzień i wynosiłem jakiś łup. Oprócz pięknych roślin, naprawdę zdrowych, zadbanych i wyselekcjonowanych, możecie także zakupić piękne osłonki, doniczki i inne różne akcesoria do roślin. Tak jak już wspominałem, Flora Muzyka może zachwycać Was kolorami, ale i też przeróżnymi gatunkami roślin. Znajdziecie tutaj od filodendronów po syngonia, zdarzają się także anturia, kaktusy, sukulenty, niesamowite wielkie palmy. Naprawdę. Co tylko ktoś sobie wymarzy. No zobaczcie, jaka piękna osłonka. Po prostu rewelacyjna. A ten wilczomlecz jest nie lada gratką dla wielu kolekcjonerów. No właśnie, ale jak już przyszedłem do Flory Muzyki, to musiałem oczywiście wyjść z jakimś bukietem, więc poprosiłem Olę o bukiet. Zapytała mnie tylko, czy może być w różu. Ja się oczywiście zgodziłem, ponieważ ufam kunsztu właśnie Oli i wiem, że na pewno wyjdę zadowolony. No i wyszedłem. Efekty zobaczycie za chwilę.
Czyż ten bukiet nie jest piękny? Ja jestem zachwycony. No, ja jestem brzydki, ale bukiet, wow.
Hejka, hejka, słuchajcie, właśnie wyszedłem z Flory Muzyki. Jestem mega zadowolony bukietem, który niosę.